Zatrzymaj wszystko, co robisz i zanotuj to. Dziś wieczorem, zanim zaśniesz, zamiast sięgać po telefon, zrób dokładnie to, co zalecał Joseph Murphy. To najpotężniejsza technika dla każdego, kto pragnie szybkich rezultatów. Rzucam ci wyzwanie, abyś wypróbował tę jedną zapomnianą metodę Josepha Murphy'ego przez zaledwie 7 nocy. Jeśli twoje życie nie zacznie się zmieniać, możesz zrezygnować. Ale głęboko wątpię, że tak się stanie. A teraz pomyśl, ile nocy spędziłeś na bezmyślnym przewijaniu ekranu, wypełniając umysł zmartwieniami, bezsensownymi obrazami i wiadomościami, które tylko potęgują lęk i poczucie braku. I ile z tych nocy kładłeś się do łóżka, marząc o innym życiu, by obudzić się następnego dnia w tym samym miejscu, z tymi samymi rachunkami, tymi samymi problemami, tymi samymi lękami? Czy to nie właśnie to więzi tak wielu ludzi w niekończącym się cyklu frustracji? Joseph Murphy odkrył coś, co niewielu odważyło się stosować z dyscypliną. Chwila tuż przed zaśnięciem to sekretne wrota do podświadomości. I to właśnie tam dzieje się cud. Ponieważ kiedy zasypiasz, nie tylko twoje ciało odpoczywa, to umysł rozbraja swoją obronę, pozwalając, by nowy program głęboko się w nim zakorzenił. Wyobraź sobie swoją podświadomość jako żyzną glebę, gotową przyjąć każde nasiono. Pytanie brzmi, jakie nasiona do tej pory siałeś? Strachu czy obfitości? Porażki czy spełnienia? A co jeśli powiem ci, że stosując tę zapomnianą technikę, każdej nocy będziesz podlewać właściwe nasiono? Nie wysiłkiem, nie walką, ale łagodnym, niemal magicznym poddaniem się. Joseph Murphy wierzył, że podświadomość to tajny skarbiec, w którym Bóg zdeponował moc tworzenia. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że być może powodem, dla którego wciąż nie osiągnąłeś tego, czego pragniesz, jest po prostu to, że wkładałeś do tego skarbca niewłaściwe rzeczy? Uważaj, ponieważ to odkrycie może stanowić różnicę między trwaniem w cyklu emocjonalnej bezsenności, a przebudzeniem się do życia, jakiego sobie nawet nie wyobrażałeś. I powiem ci więcej. Ostatnie objawienie w tej wiadomości jest najpotężniejsze ze wszystkich. To ono rozpali w tobie płomień, który być może był zgaszony od lat. Dlatego nie rozpraszaj się, bo każda część tej treści jest jak element układanki.
Kiedy wszystkie się połączą, zobaczysz coś, czego nigdy wcześniej nie byłeś w stanie dostrzec, że twoja rzeczywistość nie jest stała, nie jest wyrokiem, nie jest więzieniem. Jest plastyczna, giętka, a twoja podświadomość jest rzemieślnikiem, który nadaje kształt wszystkiemu, czego doświadczasz. A teraz pozwól, że zapytam, z ilu marzeń zrezygnowałeś, bo uznałeś, że jest już za późno? Ile razy mówiłeś sobie, że nie zasługujesz, że nie masz szczęścia, że życie jest niesprawiedliwe? A co, jeśli to wszystko było tylko iluzją stworzoną przez twoją podświadomość, powtarzającą w kółko stare historie, jak zdarta płyta? I co, jeśli stosując tę technikę dziś wieczorem, zaczniesz nagrywać nową płytę, nową piosenkę, której słowa mówią o obfitości, miłości, dobrobycie i cudach? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie wie, że to nie przypadek. To dlatego, że część ciebie jest zmęczona powtarzaniem tych samych wzorców i gotowa, by doświadczyć mocy transformacji. Ale uwaga, to nie jest pusta obietnica. Nie jestem tu, by sprzedawać ci iluzoryczne marzenia, ale by pokazać ci, jak uzyskać dostęp do prawdziwej siły, która już w tobie jest. Musisz tylko wiedzieć, jak ją aktywować. Gdy zanurzasz się w tej wiadomości, pamiętaj o czymś. Każde słowo, które teraz słyszysz, już zaczyna kształtować twoją podświadomość. Oznacza to, że jeśli zostaniesz ze mną do końca, nie tylko odkryjesz technikę Josepha Murphy'ego, ale przeżyjesz ją w głębi siebie. Także powrót do bycia tą samą osobą stanie się niemożliwy. Zanim pójdziemy dalej, chcę, żebyś zrobił coś prostego, ale niezwykle ważnego. Jeśli czujesz, że ta treść budzi coś w tobie, zostaw polubienie pod tym filmem i zasubskrybuj kanał. To nie jest tylko gest wsparcia, to sposób, by powiedzieć swojej podświadomości: jestem gotów na nową rzeczywistość. Wybieram karmienie mojego umysłu tym, co mnie rozwija. Bo ostatecznie nie ma znaczenia, jak bardzo pragniesz zmiany, jeśli nie siejesz we właściwym miejscu, nic nie wyrośnie. A od dziś nauczysz się dokładnie, jak siać na najżyźniejszej glebie we wszechświecie, w swojej podświadomości. Czy zauważyłeś kiedyś, że ludzki umysł zdaje się mieć sekretne drzwi, które otwierają się dokładnie w momencie, gdy masz zaraz zasnąć? W ciągu dnia myśli pędzą bezładnie, racjonalny umysł próbuje wszystko wyjaśnić, a zmartwienia zajmują zbyt wiele miejsca.
Ale kiedy się kładziesz, coś się zmienia. Ta przestrzeń między jawą a snem jest jak niewidzialny most, łączący świadomość z podświadomością. Właśnie w tym momencie Joseph Murphy odkrył jeden z największych sekretów manifestacji. Jeśli zasadzisz właściwą myśl w porze snu, twoja podświadomość będzie pracować przez całą noc, aby przekształcić tę myśl w rzeczywistość. Pomyśl o swojej podświadomości jak o niestrudzonym ogrodniku. On nie dyskutuje z tobą, nie wątpi, nie kwestionuje. Po prostu przyjmuje nasiono, które mu dajesz i robi wszystko, aby zakwitło. Jeśli dajesz mu nasiona strachu, braku, porażki, wykiełkuje dokładnie to i nie zdając sobie z tego sprawy, twoje życie będzie odzwierciedlać te wybory. Ale jeśli odważysz się dać mu nasiono obfitości, zwycięstwa, uzdrowienia czy miłości, ten sam ogrodnik użyje całej swojej energii, aby to ożyło. Kluczowe pytanie brzmi, co ofiarowałeś swojej podświadomości, zanim zasnąłeś? Zapomniana technika Josepha Murphy'ego polega właśnie na wykorzystaniu tego magicznego okna. Nie chodzi o mechaniczne powtarzanie frazesów, ani o siłowe przekonywanie się do czegoś, w co nie wierzysz. Chodzi o stworzenie tak żywego obrazu, tak nasyconego emocjami, że twoja podświadomość nie będzie mogła go zignorować. Murphy nauczał, że zanim zamkniesz oczy do snu, musisz wyobrazić sobie, że twoje pragnienie już jest rzeczywistością, nie jako odległe marzenie, ale jako fakt dokonany. Musisz poczuć tę scenę z jak największą ilością szczegółów. Radość, spokój, ulgę, wdzięczność. Jakby to był film, który już się toczy, a ty jesteś jego głównym bohaterem. I to właśnie w tym punkcie wielu ponosi porażkę. Bo zamiast czuć spełnienie, karmią brak. Kładą się, myśląc o długach, odrzuceniu, porażkach, a podświadomość, wierna temu, co otrzymuje, po prostu to powiela. To jak prosić ogrodnika, by zasadził ciernie, kiedy chciałeś kwiatów. Dlatego Murphy mawiał, że ostatnia myśl, która zajmuje twój umysł przed snem, jest kluczem, który otwiera lub zamyka drzwi twojego życia. Wyobraź sobie przez chwilę, pragniesz dobrobytu. Zamiast powtarzać „chcę pieniędzy”, kładziesz się i tworzysz scenę, w której już otrzymałeś dokładnie to, czego potrzebujesz. Widzisz siebie płacącego rachunki z łatwością, oddychającego z ulgą, dziękującego ze szczerością. Czujesz wolność od martwienia się o jutro. I podczas gdy twoje ciało zasypia, ta scena pozostaje żywa na scenie podświadomości, która zaczyna pracować niczym cichy architekt, by przeorganizować okoliczności, możliwości i spotkania w twoim życiu.
Joseph Murphy twierdził, że to nie jest zabobon ani magia, lecz uniwersalne prawo. Podświadomość działa zgodnie z wrażeniami, które otrzymuje. Nie odróżnia tego, co jest prawdziwe, od tego, co jest wyobrażone z emocją. Dla niej jedno i drugie jest faktem. Dlatego, gdy nauczysz się karmić to wewnętrzne pole obrazami zwycięstwa, nieuchronnie zobaczysz ich odbicie w świecie zewnętrznym. Ale być może zastanawiasz się, dlaczego ta technika wydaje się tak prosta, a jednak tak niewiele osób ją stosuje. Odpowiedź jest jasna, ponieważ ludzki umysł przyzwyczaił się do komplikowania. Zawsze szukamy wyszukanych formuł, podczas gdy sekret zawsze tkwił w podstawach, w tym, co robimy każdego dnia, w spaniu. Różnica polega na tym, że teraz będziesz spać świadomie, przekształcając najzwyklejszy moment w portal tworzenia. I wiem, że już możesz odczuwać opór. Być może głos w twojej głowie mówi, ale ja już próbowałem wszystkiego, nic na mnie nie działa. Ten głos to właśnie echo niewłaściwych nasion sadzonych przez lata. Jest jak jałowa ziemia, która wydaje się nic nie rodzić. Ale jeśli będziesz nalegać na konsekwentne podlewanie, prędzej czy później pojawią się pędy. Transformacja nie pochodzi z desperackiego wysiłku, ale ze spokojnego i pewnego powtarzania. Joseph Murphy opowiadał prawdziwe historie ludzi, którzy użyli tej techniki i całkowicie zmienili swoje życie. Mężczyzn, którzy byli bankrutami i w ciągu kilku tygodni zaczęli przyciągać nowe możliwości. Kobiet, które cierpiały na choroby uważane za nieuleczalne i wizualizując uzdrowienie przed snem, widziały, jak ich ciała odpowiadają zdrowiem. Nie dlatego, że coś wymuszały, ale dlatego, że dostarczyły podświadomości tak silnych obrazów, że ciało i zewnętrzna rzeczywistość nie miały innego wyboru, jak tylko się do nich dostosować. A teraz zastanów się, a co jeśli zaczniesz dzisiaj? Co jeśli zdecydujesz, że następne 7 nocy poświęcisz na przeprogramowanie swojego umysłu za pomocą tej zapomnianej techniki? To nic nie kosztuje, nie wymaga wysiłku poza wyobraźnią i emocjami. Ale brak próby może cię drogo kosztować, ponieważ każda noc zmarnowana na zmartwienia to stracona szansa na zasadzenie przyszłości, którą chcesz zebrać. I tu właśnie pojawia się wielkie odkrycie, które obiecałem. Wielu wierzy, że trzeba prosić podświadomość, jakby to była przysługa lub błaganie. Ale sekret nie leży w proszeniu. Leży w przyjmowaniu za pewnik. Kiedy prosisz, wzmacniasz brak. Kiedy przyjmujesz, tworzysz.
To jest różnica między umysłem, który pragnie, a umysłem, który manifestuje. Dlatego, kładąc się dziś spać, nie mów „chcę tego”. Powiedz z siłą swojej wyobraźni: to już jest moje. I poczuj ulgę kogoś, kto już otrzymał. To uczucie jest hasłem, które otwiera skarbiec podświadomości. Być może pytasz, a co jeśli nie potrafię niczego zwizualizować? Co jeśli mój umysł jest pełen rozproszeń? Murphy również o tym mówił. Powiedział, że sekretem nie jest wymuszanie doskonałych obrazów, ale skupienie się na uczuciu. Jeśli nie widzisz wyraźnie, po prostu poczuj. Uczucie jest potężniejsze niż obraz, ponieważ to ono ożywia scenę. To uczucie przekonuje podświadomość, że to jest prawdziwe. I im więcej będziesz ćwiczyć, tym bardziej naturalne się to stanie. Tak jak nauka jazdy na rowerze. Na początku wydaje się trudna, ale potem ciało po prostu wie, co robić. Podświadomość działa w ten sam sposób. Uczy się przez nawyk, przez powtarzanie, aż nowy wzorzec stanie się automatyczny. A oto cenny szczegół, o którym prawie nikt nie mówi. Podczas snu programowany jest nie tylko twój umysł, twoje ciało również reaguje. Jeśli zasypiasz z uczuciem pokoju, wdzięczności i zwycięstwa, twoje komórki otrzymują ten sygnał. Twój puls się uspokaja, oddech harmonizuje, układ odpornościowy wzmacnia. Nie tylko tworzysz inną przyszłość, ale przekształcasz swoją teraźniejszość w zdrowie i równowagę. A teraz wyobraź sobie wpływ tego przez 7 kolejnych nocy. Wyobraź sobie, jak zmieni się twoja energia, jak obudzisz się lżejszy, bardziej pewny siebie, bardziej chętny do działania. Zewnętrzne okoliczności mogą nie zmienić się z dnia na dzień, ale coś w tobie zmienia się natychmiast. A kiedy zmienia się wnętrze, zewnętrze nie ma innego wyboru, jak tylko się dostosować. I pamiętaj, najpotężniejszym odkryciem nie jest sama technika, ale świadomość, że masz moc kształtowania swojego życia każdej nocy. Chwila przed snem to pióro, którym piszesz następny rozdział swojej historii. Czy chcesz nadal pisać strony o braku, strachu i frustracji? Czy jesteś gotów napisać fabułę obfitości, miłości i spełnienia? Decyzja należy do ciebie, ale rzucam ci wyzwanie. Spróbuj przez 7 nocy. Nie 7 miesięcy, nie 7 lat, tylko 7 nocy. Wystaw na próbę zapomnianą technikę Josepha Murphy'ego. A kiedy zaczną pojawiać się znaki, bo się pojawią, przypomnisz sobie ten moment i będziesz wdzięczny, że zdecydowałeś się uwierzyć. Gdy teraz mnie słuchasz, być może coś w tobie już się budzi.
Iskra, która wydawała się zgaszona, zaczyna płonąć na nowo. A ta iskra to wspomnienie, że nigdy nie byłeś więźniem tego, co przeżyłeś do tej pory. Nigdy. Przeszłość nie ma mocy, by decydować o tym, kim będziesz jutro, chyba że będziesz wciąż powtarzać te same nasiona, które podświadomość już zaakceptowała. Właśnie dlatego Joseph Murphy nalegał. Pora snu to najświętszy portal tworzenia. Tam, między gasnącą świadomością a podświadomością przejmującą stery, istnieje możliwość odradzania się każdej nocy. Wyobraź sobie, jakby to było obudzić się za 7 dni z wyraźnym poczuciem, że coś się zmieniło. Nadal możesz otwierać oczy w tym samym pokoju, z tymi samymi ścianami, może nawet z tymi samymi pozornymi problemami. Ale wewnątrz wykiełkowała już nowa pewność. Spokój, który mówi: mam moc kształtowania swojego życia, mam klucz, którego tak wielu szukało w niewłaściwych miejscach. Już sama ta świadomość zmienia wszystko. Bo kiedy głęboko wierzysz, wibrujesz inaczej, a wszechświat odpowiada na twoją wibrację. Pomyśl o tym, ile nocy oddałeś przypadkowi, zasypiając obciążony strachem, zmartwieniami i frustracjami. Pomyśl o tym, ile marzeń zostało zduszonych, bo zamiast siać nadzieję, siałeś wątpliwości. Ale zrozum, przeszłość już się nie liczy. Liczy się to, co zdecydujesz się zasadzić dzisiaj, tej nocy, w tej chwili. Bo za każdym razem, gdy zamykasz oczy z intencją nakarmienia podświadomości obrazami zwycięstwa, tworzysz nową przyszłość, nawet jeśli nie jest ona jeszcze widoczna gołym okiem. I nie daj się zwieść. Ta technika nie jest magią w dziecinnym tego słowa znaczeniu. Nie chodzi o pstryknięcie palcami i oczekiwanie, że wszystko spadnie z nieba. Chodzi o zestrojenie swojego umysłu ze źródłem stwórczym, z boską energią, którą Joseph Murphy nazywał nieskończoną inteligencją. Ta siła nie zna granic, nie uznaje niemożliwego, nie boi się okoliczności. Ona tylko odpowiada na to, czym karmisz swój umysł. Jeśli mówisz podświadomości „jestem obfity” i czujesz to z emocją, nieskończona inteligencja zaczyna przesuwać elementy, których sam nigdy byś nie ułożył. Pojawiają się właściwi ludzie, otwierają się nieoczekiwane drzwi, zdarzają się nieprawdopodobne sytuacje. A wszystko to bez wysiłku, bo to nie ty działasz. To życie odpowiada na polecenie, które wydałeś. Być może teraz stoisz przed dylematem. Nadal spać jak zawsze, pozwalając umysłowi błądzić w chaosie przypadkowych myśli, czy użyć tej chwili jako świętego narzędzia.
Wybór wydaje się mały, ale niesie ze sobą ogromną moc. To jak różnica między włożeniem właściwego a niewłaściwego klucza do zamka. Drzwi otworzą się tylko wtedy, gdy użyjesz pasującego klucza, a tym kluczem jest zapomniana technika Josepha Murphy'ego. Wiem, że słuchając tego, już zacząłeś sobie wyobrażać, jak ją stosujesz. Może nawet widzisz siebie leżącego dziś w łóżku, gaszącego światła, zamykającego oczy i mentalnie konstruującego scenę przyszłości, której pragniesz. I w tej chwili ogarnia cię wdzięczność, jakby to już się stało. To właśnie ta emocja się zapisuje, to ta emocja toruje drogę, a kiedy powtarzasz to przez 7 nocy, coś nieuchronnie zaczyna się zmieniać. A wiesz, co jest najbardziej fascynujące? Często zmiana nie zaczyna się od tego, co otrzymujesz, ale od tego, kim się stajesz. Zaczynasz kroczyć lżej, patrzeć na życie z większą nadzieją, inaczej reagować na wyzwania. A kiedy zmieniasz się wewnątrz, świat na zewnątrz musi za tym podążyć. To tak, jakbyś był magnesem wibrującym na nowej częstotliwości. Wszystko, co do niej nie pasuje, zaczyna się oddalać, a wszystko, co jest w harmonii, zbliża się. To jest prawo, to jest prawda. Muszę jednak coś podkreślić. W tej praktyce nie chodzi o próbowanie, ale o ufanie. Nie o wymuszanie, ale o odczuwanie. Nie o proszenie, ale o przyjmowanie za pewnik. Nie będziesz leżał, prosząc chcę dobrobytu, bo to tylko wzmacnia brak. Będziesz leżał, cicho afirmując całą swoją istotą: jestem zamożny, jestem kochany, jestem spełniony, już się stało. I zasypiając w tym stanie puszczasz, ufasz, poddajesz się. Podświadomość akceptuje, wszechświat odpowiada. Dlatego teraz chcę cię zaprosić do złożenia zobowiązania samemu sobie. Prostego zobowiązania. 7 nocy. 7 nocy, aby wiernie stosować zapomnianą technikę Josepha Murphy'ego. 7 nocy, aby siać, podlewać i ufać. Nie masz nic do stracenia, a całe życie do zyskania. A kiedy zauważysz pojawiające się znaki, kiedy nieoczekiwane zacznie się układać, przypomnisz sobie, że transformacja nie zaczęła się na zewnątrz, ale w tobie. A jeśli ta wiadomość do tej pory przemówiła do twojego serca, chcę, żebyś teraz zrobił jedną rzecz. Zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. To nie jest tylko symboliczny gest. To wewnętrzne zobowiązanie, że wybierasz karmienie swojego umysłu tym, co poszerza, podnosi na duchu i przemienia. Nigdy nie zapominaj, twoja podświadomość to największy skarb, jaki posiadasz. Nie jest na zewnątrz, nie zależy od nikogo, nie wymaga nadludzkiego wysiłku. Jest najpotężniejszą częścią ciebie.
I każdej nocy, kładąc się spać, masz w rękach szansę, by nią pokierować. Wykorzystaj tę szansę świadomie, zasiej właściwe nasiona, poczuj, jakbyś już otrzymał, a potem śpij spokojnie, bo niewidzialny ogrodnik będzie pracował dla ciebie. A kiedy się obudzisz, nie zdziw się, jeśli życie zacznie dawać ci dokładnie to, w co odważyłeś się uwierzyć. Ponieważ prawo nigdy nie zawodzi, a nieskończona inteligencja nigdy nie przestaje odpowiadać. Czeka tylko, aż zrobisz pierwszy krok. A ten krok zaczyna się dzisiaj, teraz, kiedy zdecydujesz, że przez 7 nocy będziesz stosować zapomnianą technikę Josepha Murphy'ego. Twoje nowe życie jest na odległość jednego snu. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zostaw teraz polubienie, zasubskrybuj kanał i pozwól tej społeczności dalej rosnąć, aby więcej osób mogło przebudzić się do prawdy, która może ich wyzwolić. Następny cud może zacząć się od prostego gestu decyzji, by uwierzyć.